W turkusowej niebieskości migotliwym pięknem mami czar ukryty. Wśród listowia tajemnica nęci wabi. Wśród powodzi różokwiatów wąska struga pląsa wdzięcznie. Jej wielbiciel, oset śmigły, spija krople rozpryśnięte. Drzewa w złotych pióropuszach wyciągają rąk korony, aby chronić wodną głębię i żyjące tam rusałki. We dnie wody są spokojne, gładki błękit błyszczy w słońcu, za to nocą przy księżycu nimfy, elfy z wiatrem tańczą.